Witajcie kochani. W takim moim poprzednim nagraniu pojawił się temat czystej wody, żywej wody. I bym powiedział, że to jest temat tak ważny, że wszystkie inne tematy związane z oświeceniem i z zdrowym życiem i w ogóle e, cokolwiek sobie wymyślimy, są drugorzędne. No może obok jest temat z oddechem. <laughs> Co mam na myśli? Słuchajcie, wiemy dobrze, że ciało nasze składa się w bardzo dużej ilości procentowo z wody. Wiemy o tym, że nawet te elementy związane z tak zwanym breftarianizmem, gdzie przestaje się pić, są tymczasowe, to znaczy mogą być trwające, ale i tak ciało zasysa wodę, czy przez oddech, przez skórę. To są naturalne funkcje i woda jest fundamentalnym składnikiem naszej percepcji przez to ciało. I jeżeli chcemy, żeby świadomość się rozkwitała, rozwijała, abyśmy odkrywali to, kim jesteśmy, bez wody ani rusz. To będzie po prostu takie taplanie się w takich smolistych pomysłach na siebie i które są tak naprawdę no, smolisto-iluzoryczne. Dlatego, że woda przewodzi energię. Im bardziej czysta jest woda, tym te energie są subtelniejsze. Co to oznacza? To to, że my zaczynamy dostrzegać subtelności, wielowymiarowości nas samych. My możemy pewne rzeczy widzieć. Może być rozbudzone trzecie oko i jasnowidzenie i tak dalej. Ale wierzcie mi, bez lub nie, to jest już dowolność każdego z nas, bez czystej wody w ciele te wszystkie widzenia będą miały bardzo mocno zamulający jakiś filtr, gdzie będą narażone na różnego rodzaju, można powiedzieć, zakłócenia. My jako takie wodne istoty, które jakkolwiek będziemy sobie odmawiać wody, to i tak będziemy chłonąć tą wodę i tą wodą będziemy się nasycać, bo to jest po prostu nasz naturalny element funkcjonowania. Przepływ elektryczności w naszym ciele, to wszystko, to wszystko po prostu wpływa na to, jak my kontaktujemy się ze swoim ciałem, jak dostrzegamy te różnego rodzaju sygnały, informacje naszego ciała. Tak więc, kochani, zadając sobie pytanie, czy moja woda w ciele jest czysta? To wiąże się tak naprawdę z kilkoma kwestiami. Jak się odżywiamy? Jaką wodę pijemy? Co pijemy? Czy w tym, co pijemy, jest takie elementy, które wymagają rozcieńczenia? Więc trzeba wypić więcej tej wody, żeby się rozcieńczyło? Czy jednak karmimy się czystą wodą? Teraz jakiej jakości ta woda? Wiecie, jest dużo różnych informacji na temat filtrów, różnych sposobów energetyzowania, strukturyzowania, zamrażania, odmrażania i tak dalej. To, co, na co bym chciał waszą uwagę zwrócić, to jest dla mnie bardzo esencjonalne i taki jest kierunek mojego działania, funkcjonowania, to jest to, że woda jest elementem naszego życia w przestrzeni, w której żyjemy. Czyli tak naprawdę woda pozyskiwana z miejsca, w którym jesteś, żyjesz, jest wodą, która będzie cię wspierała. Jeżeli jest miejsce, które jest pełne zanieczyszczonej wody, to mówiąc ogólnie, to miejsce nie wspiera ciebie. Więc tak mówiąc esencjonalnie i pierwotnie, szukamy tych miejsc, które są czyste w tym, by ziemia sama w sobie nas odżywiła wodą, która jest najlepszej jakości. Ja wiem, żyjemy w takim czasie opady kwaśne, różnego rodzaju zanieczyszczenia i temat wody jest bardzo trudny, jeżeli chodzi o pozyskiwanie tej wody. Ale bardzo ciekawe jest to, jak możemy tą wodę przyjmować przez na przykład e, to przefiltrowanie tej wody zewnętrznej, która gromadzi się, ta woda przefiltrowana w roślinach, w owocach. Jest to woda, która, jeżeli są owoce, można powiedzieć, tak powiedzieć, ekologiczne, organiczne, takie nazwy jakieś biznesowe, ale to wszystko gdzieś tam wpływa bardzo dobrze, bardzo mocno na tą jakość wody, która jest w tych, w tych roślinach. Kolejnym elementem, który jest bardzo ważny przy piciu wody, to jest to, jak pijemy tą wodę.
Oczywiście filtry różne, woda źródlana, górska, z głębinowych studni i tak dalej. Temat szeroki, macie tego mnóstwo w sieci, <laughs> a tak naprawdę to sprowadza się do tego, żeby właśnie odnaleźć yy, tą optymalną przestrzeń, w której się człowiek znajduje, która będzie cię wspierała, jeżeli chodzi o wodę. I teraz kolejnym elementem, który jest bardzo istotny, bardzo, bo wiecie, wodę można jakoś tam pozyskać i niby jest dobrej jakości, ale jeszcze jest kwestia, jak ją pijemy. I teraz posłuchajcie. Z mojego doświadczenia uwielbiam pić wodę w różne sposo- róż, na różne sposoby. Jeden ze sposobów jest to, że piję wodę tak, że nabieram do ust, niech się ona wymiesza ze śliną, niech się połączy z tą śliną i wtedy połykam. Małymi łyczkami. Nie doję, chociaż coś mi się zdarza czasami, luzik, ale chodzi mi o to, co jest takie dla mnie najbliższe. Bardzo pięknym sposobem jest pić wodę stopami. Tak. Rękami. Ciałem. Pływając czy chodząc po naturalnych zbiornikach wodnych. Pływając w naturalnych zbiornikach wodnych. Wszystkie te wody w wannie są piękne, fajne, ale jest jeszcze lepsza jakość, która jest też dostępna dla nas, jeżeli chcemy. No już nie mówiąc o tym, że kiedy woda ma temperaturę taką bliską zera, no to cudownie wpływa na tą wodę, która jest w naszych ciałach, resetując zapis tej wody. Także morsowanie jak najbardziej tak. Wiecie, kochani, to byłoby tak ogólnie o wodzie, dlatego że kiedy my pozwolimy sobie na to, żeby ta czysta woda była w naszym ciele, a to wiąże się z przebywaniem w przyrodzie bardzo mocno. Jeżeli się tak integrujemy z przyrodą i ta woda przepływa przez nas w sposób naturalny. Uwielbiam też pić wodę z liści. No właśnie. Ale jeżeli to się dzieje, to te subtelne energie coraz bardziej udrażniają się przez nasze ciało, a to wpływa bardzo mocno na rozwój naszej świadomości, na dostrzeganie rzeczy, których wcześniej nie dostrzegaliśmy, bo były zamulone tą jakością wody, którą mamy w swoim ciele. My cali w swoim ciele jesteśmy odbiornikami i nadajnikami. Wtedy promienista nasza istota będzie po prostu takim cudownym generatorem światła.
A dzięki wodzie, która jest w naszym ciele. Wiecie, chcecie usłyszeć drogę, chcecie być, e, nie wiem, świadomi, mieć wglądy w swoją intuicję, kontakt ze swoją podświadomością. Dbając o swoją wodę, to wszystko naturalnie się budzi. To po prostu naprawdę nie ma co tutaj kombinować. Wystarczy zadbać o swoją czystą wodę w swoim ciele. I może brzmi to zbyt trywialnie, zbyt prosto, ale z mojej perspektywy to jest po prostu prawda. Więc jeżeli zadbamy o to bycie w naturze, ten kontakt z naturą i wejdziemy w tą naturę tak, że się z nią zintegrujemy i zaczynamy czuć siebie poza tymi wszystkimi technologiami, które nas gdzieś tam wibracyjnie odciągają uwagą, uwagę i wpływają na nas. Pozwolimy sobie na to, by nasze ciało wypełniło się wodą, która jest żywa, to naturalnie wszystkie nasze jakości zaczynają się budzić, przebudzać i umiejętności i w ogóle to, kim naprawdę jesteśmy w swojej pełni. Bez żadnej intelektualnej nakładki, jaki to ja jestem, jaki to powinien być, co ja mogę robić, co ja powinienem zrobić, tak dalej. To po prostu się wie. To naturalnie się budzi z twojego czucia. Wiem, wiem, wystarczy mieć czystą wodę w ciele. Zbyt proste? Może tak. Kochani, e, najlepszego dla Was. Taka inspiracja. Trzymajcie się, hej.